Twoja postawa po całym dniu pracy wygląda w ten sposób. Wykonaj koniecznie to ćwiczenie. Usiądź tak jak ja, wykonaj wyprost w odcinku piersiowym i spróbuj wykonać agrafkę. Na ile to możliwe, złączyć palce swoich dłoni. Staraj się utrzymać klatkę piersiową dumnie. Wykonaj 10 powtórzeń. Ustaw się do pozycji na czworaka, dłonie ustaw na szerokość barków, kolana na szerokość bioder. Utrzymaj kręgosłup lędźwiowy i głowę w linii. Następnie oderwij przeciwległe kończyny od ziemi. Staraj się, aby nie doprowadzić do takiej sytuacji. Wykonaj po 5 powtórzeń na stronę. Połóż się na plecach, uginając jedną z nóg. Następnie przeciwległą ręką przyciągnij tą nogę do barku do momentu, aż poczujesz rozciąganie. Staraj się, aby było to delikatne rozciągnięcie, a nie mocny, odczuwalny ból. Wykonaj po 45 sekund rozciągania na każdą ze stron. Spleć dłonie i ułóż ich grzbiety na odcinku lędźwiowym. Następnie delikatnie napnij mięśnie brzucha. Ściągnij maksymalnie łopatki, wysuń do przodu barki, wypychając łokcie jak najdalej. Nie pozwól, aby Twoje barki unosiły się w kierunku uszu. Wykonaj 10 powtórzeń.